Dzień dobry. Znajduję się w miejscu naszej ekspozycji stałej, które poświęcone jest panowaniu w Krotoszynie Rozdrażewskich, czyli Doliwitów. Dlatego z jednej strony mamy herb Doliwa, a z drugiej strony mamy rycinę, najstarszą nam znaną rycinę Krotoszyna, miniaturę, którą mamy tutaj na ekspozycji w powiększeniu, ukazującą Krotoszyn w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym, czyli tuż po potopie szwedzkim, bo o potopie szwedzkim i o wydarzeniach właśnie z tego okresu w Krotoszynie chciałem dzisiaj poopowiadać. I mimo że nie znamy, nie mamy żadnych dokumentów, nie znamy żadnych informacji na temat tego, jakoby pod Krotoszynem dochodziło do jakowych potyczek czy bitew w tym okresie, to postanowiłem ten materiał wrzucić w ramy cyklu poświęconego potyczkom w okolicy Krotoszyna, przede wszystkim ze względu na charakter wydarzeń, do jakich dochodziło w Krotoszynie w okresie potopu. Tą ryciną będę w prezentacji bardzo często się posługiwał, więc żeby zbytnio nie przedłużać, serdecznie zapraszam. Za początek tak zwanego potopu szwedzkiego uznaje się ugodę, jaką zawarł Janusz Radziwiłł z królem szwedzkim w Kiejdanach oraz kapitulację pospolitego ruszenia szlachty wielkopolskiej pod Ujściem. Jako że ten materiał poświęcony jest przede wszystkim wydarzeniom związanych z Wielkopolską, dlatego też ta część Rzeczypospolitej będzie mnie tutaj przede wszystkim interesowała. dwudziestego piątego lipca tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku Szwedzi przekroczyli granicę Wielkopolski w okolicach Drahimia i tylko niewielki pokaz siły wystarczył, aby piętnaście tysięcy zwołanych na wojnę szlachciców złożyło broń. Tym nieszczęsnym pospolitym ruszeniem dowodzili wojewodowie, wojewoda poznański Krzysztof Opaliński oraz wojewoda kaliski Andrzej Karol Grudziński. Wśród zgromadzonej w obozie pod Ujściem i pod Wieleniem szlachty był także Jakub Rozdrażewski herbu Doliwa, wojewoda inowrocławski i ówczesny właściciel Krotoszyna. Jako że niestety nie dysponuje jego wizerunkiem, dlatego posługuje się tutaj wizerunkiem jego herbu, czyli właśnie Doliwą. Dziedzic naszego miasta pertraktował pod Ujściem ze Szwedami oraz z Hieronimem Radziejowskim, notabene jego krewnym, który to Hieronim Radziejowski współpracował z królem szwedzkim. Mimo osobistych oporów Rozdrażewski ostatecznie podpisał kapitulację, ale oficjalnie oprotestował jej warunki. Po podpisaniu kapitulacji Szwedzi urządzili dla polskiej szlachty ucztę. Rozdrażewski jednak opuścił obóz wcześniej i udał się do Poznania, gdzie dwa dni później wniósł oficjalny protest przeciwko kapitulacji jako aktowi zdrady, no bo faktycznie oznaczała ona w praktyce oddanie Wielkopolski Szwedom bez walki. Pozostając wiernym Rzeczpospolitej, dziedzic Krotoszyna ryzykował bardzo dużo, między innymi zniszczenia, może nawet utratę swoich dóbr.
Po kapitulacji pod Ujściem Szwedzi ruszyli w głąb Wielkopolski i trzydziestego pierwszego lipca opanowali Poznań. Społeczeństwo wielkopolskie nie było nawykłe do walk toczonych na własnym terenie, ponieważ większość konfliktów w szesnastym czy w siedemnastym wieku dotyczyła przede wszystkim wschodnich, ewentualnie południowych i północnych rubieży Rzeczypospolitej. Wielkopolskie miasteczka i wsie były w zasadzie bezbronne wobec szwedzkich żołnierzy. No i w Krotoszynie warto zaznaczyć, że w tym czasie mogło mieszkać około dwóch tysięcy mieszkańców, co i tak stanowiło sporą społeczność i świadczyło o dużym rozwoju, jaki nastąpił od momentu przejęcia dóbr krotoszyńskich przez Doliwitów, przez Rozdrażewskich pod koniec wieku szesnastego. Warto tutaj dodać, że w tym samym czasie w Kaliszu mieszkało około dwóch i pół tysiąca osób. Już we wrześniu losy Rzeczypospolitej wydawały się być przypieczętowane. Król szwedzki Karol dziesiąty Gustaw szykował się do ostatecznego zwycięstwa i obalenia króla polskiego Jana drugiego Kazimierza z dynastii Wazów, z dynastii szwedzkiej notabene. Prawdopodobnie w tym właśnie czasie wojska szwedzkie zajęły także Krotoszyn, a dziedzic miasta, nie mógł, nie mogąc wrócić do swojej domeny, dołączył do nielicznych sił gromadzonych przez polskiego króla. No i wraz z wkroczeniem okupantów do Krotoszyna miasto opuścili także bogatsi mieszczanie, a także spora liczba dworzan, no bo dwór Rozdrażewskiego w Pałacu Krotoszyńskim był bardzo znaczny. Rozdrażewski najprawdopodobniej towarzyszył Janowi Kazimierzowi w jego ucieczce na Śląsk. W tym miejscu pojawia nam się legenda na temat tejże ucieczki funkcjonująca w Zdunach. Jeżeli ktoś nie zna, to odsyłam, aczkolwiek jest bardzo mało prawdopodobne, że właśnie przez Zduny Krotoszyn król uciekał, no bo te tereny były zajęte przez wojska szwedzkie przecież. Wojska szwedzkie kwaterowały właśnie w mieście. Z przerwami trwało to trzynaście kolejnych miesięcy. Żołnierze stanowili bardzo duże obciążenie dla pozostających na miejscu mieszkańców. Byli oni zobowiązani po pierwsze do żywienia żołdactwa na własny koszt, po drugie do goszczenia tychże żołnierzy na własny koszt. I najtrudniejsza sytuacja spotkała miasto i jego mieszkańców, gdy do Krotoszyna przybył znany z potopu Henryka Sienkiewicza szwedzki generał Jan Wejhart Wrzesowicz. Jego oddział, który następnie ruszył na Częstochowę, na Jasną Górę, miał liczyć tysiąc żołnierzy piechoty i tyle samo żołnierzy jazdy, aczkolwiek niektóre źródła sygnalizują, że momentami liczba tych żołnierzy mogła być znacznie wyższa. Szwedzi traktowali zajęte przez siebie obszary jak kraj podbity.
I zapewne nie inaczej było w Krotoszynie. Na pewno to liczne w mieście żołdactwo poniewierało mieszkańcami, traktowało ich jak poddanych. W zasadzie jedynie burmistrzowi się upiekło, bo Szwedzi uwolnili go za to, że pilnie współpracował z nimi przy przydzielaniu żołnierzom kwater w mieście. Ponadto wielokrotnie nakładano na Krotoszyn uciążliwe kontrybucje. Zachował się dokument z tych czasów, taki wypis strat, które ponieśli mieszkańcy właśnie w wyniku tego stacjonowania w Krotoszynie wojska. No i tutaj posłużymy się kilkoma cytatami. I tak samemu wspomnianemu już generałowi Wrzesowiczowi mieszkańcy musieli wypłacić okup na łączną kwotę trzech tysięcy florenów, co jest kwotą olbrzymią, no bo za trzydzieści florenów można było konia kupić. Pułkownik Sadowski otrzymał sto florenów plus jeszcze wyżywienie i inne posługi wycenione na kolejne półtora tysiąca florenów. Major Langenau z oddziału właśnie wspomnianego pułkownika Sadowskiego z dwoma chorągwiami stacjonował w mieście dwa tygodnie i otrzymał dziesięć czerwonych złotych, czerwonych, czyli opartych o kruszec, o nomen omen złoto właśnie. Pułk niejakiego Bodekera, liczący tysiąc żołnierzy i dwa razy tyle koni, kwaterował w mieście aż półtora miesiąca. Po dziewięciu rotmistrzów, poruczników i chorążych z tegoż pułku przebywało najczęściej u miejscowych piwowarów, no bo też co innego mieli robić, skoro jeszcze na terenie Rzeczypospolitej nikt, nikt im nie stawiał oporu. Jeden ze wspomnianych piwowarów poniósł straty wyliczone na co najmniej dziesięć talarów. Ponadto piwowarów zmuszano też do płacenia okupu zbożem lub pieniędzmi na łączną kwotę czterdziestu florenów. Porucznik z tegoż samego pułku Bodekera stacjonował u żydowskiego mieszkańca Krotoszyna, Judasza Mentlera. To jest czas, gdy tych Żydów w Krotoszynie jest coraz więcej. No i na samym początku już oficer szwedzki zażądał od swojego gospodarza trzystu złotych. Prokonsul musiał wpłacić piętnaście talarów okupu, a mieszczanie musieli wpłacić sześćdziesiąt florenów grzywny rotmistrzowi Holsteinowi. Rotmistrz to odpowiednik kapitana w kawalerii. Musieli ten, tą opłatę wnieść za syna niejakiego Rubskiego, który zbiegł z więzienia. Przy wyjeździe z miasta rotmistrz otrzymywał z kasy miejskiej dziesięć talarów, a rajtar po dwa lub trzy talary. Ponadto miasto za trzy kwartały musiało dodatkowo uiścić kwotę dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych plus sześćset złotych w poczet kolejnych dwóch miesięcy. Mieszkańcy dodatkowo płacili jeszcze podymne w wysokości stu trzydziestu florenów. Podymne, czyli podatek płacony od liczby zamieszkałych domów. To jest podatek, który płacono też w trakcie, w czasie pokoju, no ale tym razem te, te pieniądze przejmowała, przejmowała strona szwedzka. Ponadto jeszcze opłacano składkę w wysokości pięciu do dziesięciu dolarów od rolników i piwowarów, więc jak widać tych opłat, tych obciążeń finansowych było bardzo dużo. Ten ponadroczny okres stacjonowania tutaj żołnierzy szwedzkich musiał jakoś też zaowocować kontaktami towarzyskimi. I tak na przykład w księdze parafialnej z tego okresu, z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku, mamy wzmiankę o tym, że w kościele Fardym doszło do ślubu żołnierza szwedzkiego, niejakiego Cerdera Jurgesa, z Polką, z Dorotą z Trzemeszna.
Niemniej tak wielki ucisk spowodował, że wiosną tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku rozpoczęły się w Wielkopolsce liczne akcje partyzanckie wymierzone w szwedzkich okupantów. piętnastego marca we Wrocławiu szlachta wielkopolska przystąpiła do Konfederacji Tyszowieckiej, czyli konfederacji zawiązanej w celu wyparcia z terenu Rzeczypospolitej wojsk szwedzkich. Jedną z głównych postaci tego związku zawiązanego właśnie we Wrocławiu był Jakub Rozdrażewski, dziedzic Krotoszyna. Tego sam, w tym samym miesiącu, w marcu tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego, Rozdrażewski korespondował z królową Ludwiką Marią Gonzagą, czyli z żoną Jana drugiego Kazimierza, no i królowa ubolewała w listach nad stratami, jaki, jakie poniósł Rozdrażewski. Szczególnie chodzi tu oczywiście o straty materialne. W kolejnych miesiącach Rozdrażewski działał już w Wielkopolsce, organizując przeciw Szwedom oddziały partyzanckie. W kwietniu tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku wraz z Andrzejem Grudzińskim, już tu wymienionym wojewodą kaliskim, wraz z Piotrem Opalińskim, wojewodą podlaskim oraz Krzysztofem Grzymułtowskim, kasztelanem poznańskim, który to później podpisze też pokój z Moskwą, stanął na czele Wielkopolskiego Pospolitego Ruszenia, które zgromadziło się pod Kaliszem. W tym samym miesiącu, w kwietniu, Doliwita miał też zbierać okoliczną szlachtę w podkrotoszyńskich lasach, stąd też legenda o słynnym dębie Rozdrażewskich. No, legenda niewiele ma wspólnego z faktami, no bo dąb jest o wiele młodszy, niemniej pamiątka po tych wydarzeniach w postaci tablicy i samego drzewa znajduje się właśnie w lasach na południe od Krotoszyna. Na czele wystawionej przez siebie chorągwi Jakub Rozdrażewski wziął udział w zdobyciu i spaleniu Leszna. Ponadto uczestniczył też w próbie zdobycia Kościana, blokując Kościan od strony północnej i uniemożliwiając szwedzkiej załodze komunikację z Poznaniem. Ponadto Rozdrażewski atakował też szwedzkie oddziały zaczepne. Opór mieszkańców Wielkopolski względem wojsk Karola Dziesiątego Gustawa wzmógł się wraz z przybyciem do kraju Stefana Czarnieckiego oraz Jerzego Lubomirskiego. W połowie maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku Rozdrażewski połączył się z wojskiem Czarnieckiego, z którym pod koniec lipca walczył w przegranej nomen omen bitwie pod Warszawą, a w następnych miesiącach wyzwalał i stolicę, ale także tutaj w Wielkopolsce Kalisz. W odpowiedzi na wzmożoną aktywność strony polskiej Szwedzi rozpoczęli koncentrację wojsk i opuścili swoje zimowe kwatery. Generał Wrzesowicz piątego lipca nakazał swoim oddziałom opuścić miasto i je spalić. Prawdopodobnie był to odwet za wspomniane przed chwilą przeze mnie działania Rozdrażewskiego, między innymi w Lesznie.
Z tego właśnie dnia, z piątego lipca tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku, pochodzi zapis z Kościelnej Księgi Metrykalnej, który sporządził krotoszyński altarzysta ksiądz Bartłomiej Gorczyński. Ksiądz Gorczyński pisze: Szwedzi i osławieni Niemcy, dla których mord jest igraszką, gwałcenie wiary żartem, rabunek rozkoszą, miasto nasze, zniszczone mnogimi kontrybucjami, ogniem zniszczyli, zostawiając tylko przedmieście koźmińskie niespalone. Pozostałych na zgliszczach pięciokrotnie szerząc postrach, rozpraszali, napadali i mordowali. Zatem okazuje się, że nawet tak kosztowne kontrybucje nie zagwarantowały mieszkańcom Krotoszyna bezpieczeństwa, a z miasta, jak wspomina ksiądz Gorczyński, ocalała jedynie jego północna część, czyli okolice dzisiejszej ulicy Koźmińskiej. Wojska generała Wrzesowicza zostały ostatecznie rozbite przez oddziały Piotra Opalińskiego we wsi Lubrze nad Wartą, to jest niedaleko Nowego Miasta. Sam zaś generał został schwytany przez chłopów i zatłuczony kijami dwudziestego ósmego grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Jednak klęska Wrzesowicza nie oznaczała poprawy sytuacji w kraju. W miejsce wycofujących się Szwedów do Wielkopolski wkroczyły oddziały elektora brandenburskiego pod komendą generała Jerzego Derflingera. Te oddziały wycofały się dopiero pokonane po kapitulacji Poznania dwudziestego ósmego czerwca tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego roku, gdy Szwedów już w Polsce nie było. Rok wcześniej, w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym, aby odciągnąć Prusy książęce od sojuszu z Brandenburgią, wydano traktaty welawsko-bydgoskie, które uniezależniały Prusy od Rzeczpospolitej i unieważniały hołd pruski z tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Niestety wycofanie się Brandenburczyków, Szwedów nie oznaczało poprawy sytuacji ani w kraju, ani w samym Krotoszynie. Mimo że na temat następnych lat mamy niewiele informacji dotyczących naszego miasta, to wiemy, że w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku przez miasto przeszła epidemia wywołana przede wszystkim prawdopodobnie zubożeniem mieszkańców miasta. Ta epidemia niemal całkowicie wyniszczyła populację Krotoszyna. W tym samym roku Jakub Rozdrażewski wystawił własnym kosztem oddział stu dragonów, za który król Jan Kazimierz dziękował mu w liście z ósmego czerwca i prosił jednocześnie o przysłanie tej formacji pod królewską komendę. Rok później, w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym, do Krotoszyna na leczenie przybył wspomniany już kilkukrotnie wojewoda Piotr Opaliński. Oficjalnie potop szwedzki zakończył traktat pokojowy w Oliwie z trzeciego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku, jednak nie oznaczał on spokoju w Rzeczpospolitej. Narastał konflikt pomiędzy szlachtą a monarchą, a nieopłacane wojsko zaciężne buntowało się. Od grudnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego dziewiątego do grudnia tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego w Krotoszynie i okolicznych miejscowościach stacjonowało jedenaście nieopłacanych chorągwi wojska kwarcianego.
A od dwudziestego stycznia tysiąc sześćset sześćdziesiątego do dziewiątego grudnia tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego przybywały tu dodatkowo inne formacje i ta sytuacja jeszcze bardziej pogłębiła zapaść ekonomiczną i demograficzną dóbr rozdrażewskich. Mieszczanie musieli udostępniać żołnierzom ponownie między innymi kwatery i pożywienie, tak dla nich, jak i dla ich wierzchowców. I tu znów pojawia nam się wypis strat, bo takie źródło się zachowało, które krotoszynianie te straty ponieśli w wyniku stacjonowania już teraz wojsk Rzeczypospolitej. I tak straty te wymieniają. dwudziestego stycznia tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku chorągiew tatarska Jaraczewskiego osiemdziesiąt złotych, beczka piwa za siedem złotych, ćwierć mięsa za dwa złote piętnaście groszy. dwudziestego czwartego stycznia chorągiew starosty Parczewskiego siedemdziesiąt złotych, pisarze tej chorągwi Gujski i Strzycki trzy miedziane klucze dostali za sześć złotych i trzy pary butów za siedem złotych piętnaście groszy. dwudziestego dziewiątego stycznia chorągiew podkomorzego Podolskiego, porucznika Rębiowskiego dostała sto pięćdziesiąt złotych, pisarzom chorągwianym dano sześćdziesiąt złotych łącznie, plus trzy półki płótna i korzeni za dwadzieścia jeden złotych. pierwszego lutego chorągiew starosty Radziejowskiego sto osiemdziesiąt złotych, a pisarze tej chorągwi postaw sukna za czterdzieści złotych. szóstego lutego chorągiew Jermaszewskiego czterdzieści złotych, kwatermistrz piętnaście złotych. szóstego lutego również trzy chorągwie wojewody sandomierskiego osiemdziesiąt cztery złote, na szwadron albo pięć chorągwi wspomnianego wojewody dodatkowo dziewięćdziesiąt złotych, rotmistrz jeszcze tejże chorągwi trzydzieści sześć złotych. No i oddział otrzymał też w charakterze podwody konia od jednego mieszkańców, którego mu nie oddano, o wartości trzydziestu złotych, oraz drugiego konia o tej samej wartości, którego po prostu wyprzęgnięto z wozu jednej z mieszczanek, która przemieszczała się ulicami Krotoszyna i również tego konia nie oddano. siódmego lutego chorągiew Drzebickie, Dzierzbickiego dziewięćdziesiąt złotych i kwatermistrz tejże chorągwi dwadzieścia złotych plus półka płótna za pięć złotych. Dalej jedenastego lutego chorągiew starosty Przemyskiego otrzymała dwieście złotych, a pisarz tejże chorągwi otrzymał trzydzieści złotych w pieniądzu, dziewięć złotych w płótnie, pięć w korzeniach. Dodatkowo jeszcze zabrał jednemu z mieszkańców miasta konia o wartości sześćdziesięciu złotych. Tego samego dnia chorągiew Monderego otrzymała dziewięćdziesiąt złotych, a kwatermistrz tejże chorągwi osiemnaście złotych w pieniądzu oraz trzynaście złotych piętnaście groszy w płótnie i cztery złote piętnaście groszy w korzeniach. siedemnastego lutego chorągiew Wołoska Stadnickiego otrzymała sto pięćdziesiąt złotych, a dziewiątego grudnia tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku, już na zakończenie, deputowany z konfederowanego wojska Kotliński otrzymał trzysta złotych, jego pisarz otrzymał w suknie trzydzieści sześć złotych, w rybach dziesięć złotych, w skórach dziesięć złotych, w piwie sześć złotych i jedenaście złotych w płótnie. Więc jak zauważamy, nieważne czy w Krotoszynie stacjonowało wojsko szwedzkie, czy wojsko podporządkowane teoretycznie przynajmniej Rzeczypospolitej, to i tak mieszczanom bardzo mocno się z tego tytułu obrywało.
Wobec zniszczenia Krotoszyna w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym w mieście miało ocalić, jak już ksiądz Gorczyński wspominał, jedynie przedmieście koźmińskie i miało być ono zamieszkane przez siedemdziesięciu mieszczan chrześcijańskich wraz z rodzinami. Dodatkowo jeszcze miało tu mieszkać kilkadziesiąt rodzin niemieszczańskich, czyli między innymi rodzin poddanych, urzędników gospodarczych, dworzan i sług zamkowych. Dodatkowo jeszcze ocaleć miało, przynajmniej tak nieraz można spotkać w literaturze, kilkanaście rodzin żydowskich, bo ta społeczność żydowska w tym siedemnastym wieku, jak już wspomniałem, się mocno rozrastała. Oznacza to, reasumując, że w okresie potopu i tuż po nim, jak się okazuje, liczba mieszkańców Krotoszyna spadła o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Były to przede wszystkim ofiary epidemii, głodu, ale także wspomnianych przez księdza Gorczyńskiego mordów. No i trzeba też mieć na względzie, że w wyniku potopu i przybycia do Krotoszyna wojsk wielu tych bardziej posażnych, bardziej majętnych mieszczan po prostu opuściło Krotoszyn, wiedząc, z czym będzie się wiązało stacjonowanie w miasteczku wojska. W wyniku spowodowanego potopem kryzysu gospodarczego upadła też produkcja rzemieślnicza i handel. Dodatkowo jeszcze wyludnienie spowodowało, że nawet na wsi odczuwalny był brak rąk do pracy. Był to tak naprawdę kres szybkiego rozwoju naszego miasta, rozwoju, który został zapoczątkowany pod koniec wieku szesnastego przez Jana Rozdrażewskiego. Był to dziadek wspomnianego dzisiaj kilkukrotnie Jakuba Rozdrażewskiego. No i nasze miasto obok Leszna, Kalisza i Kościana należało do najbardziej zniszczonych miejscowości w Wielkopolsce po potopie szwedzkim. Po potopie, który przyniósł kres całej fortunie Jakuba Rozdrażewskiego, acz tutaj trzeba też oddać, że sam Jakub Rozdrażewski miał też swój udział w tym, powiedzmy, bankructwie, ponieważ no, nie miał żadnych zdolności gospodarczych i prowadził bardzo wystawny tryb życia, więc no, jego fortuna upadła. Krotoszyn przez długi czas nie odzyskiwał swojego znaczenia. Kosztowności dziedzica, kosztowności Rozdrażewskiego zostały zdeponowane przez jego żonę w klasztorze Bernardynów w Kobylinie, ale zostały podczas potopu zrabowane. Wielkie zadłużenie dóbr doprowadziło go do bankructwa, no i w testamencie Rozdrażewski obliczył swoje długi na milion sto tysięcy złotych polskich. Sumami dłużnymi obciążone były też dobra jego żony, której pozostawił w spadku zajęcie się uregulowaniem tych zobowiązań. To nie było zbyt prostą sprawą. Na egzekutorów tego testamentu wyznaczył Piotra i Jana Opalińskich oraz Władysława Leszczyńskiego. Sam Rozdrażewski zmarł po długiej i ciężkiej chorobie czwartego kwietnia tysiąc sześćset sześćdziesiątego drugiego roku i spoczął w podziemiach kościoła farnego w Koźminie u boku swojej pierwszej żony Anny z Opalińskich Przyjemskiej.
Po śmierci Jakuba Rozrażewskiego miasto odziedziczyła wdowa po nim, Katarzyna z Opalińskich. Nadawanymi przywilejami bezskutecznie próbowała odbudować zarówno zrujnowaną fortunę rodową, jak i samo miasto. Robiła to zarówno dla siebie, jak i dla swoich siedmiorga dzieci, które miała właśnie z Jakubem Rozrażewskim. Niestety była często oszukiwana przez dzierżawców i przyjaciół. Do końca życia sądziła się o dobra krotoszyńskie i zmarła w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym. W połowie lat osiemdziesiątych o, o bardzo zadłużony majątek zaczął stopniowo wykupywać pułkownik Franciszek Zygmunt Gałecki, przyjaciel Jana trzeciego Sobieskiego, który do końca siedemnastego wieku postawił na nogi podupadłe dobra krotoszyńskie, no ale to już kolejna historia. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Państwo chociaż częściowo teraz zrozumieją tą moją decyzję o tym, żeby ten materiał znalazł się w cyklu poświęconym potyczkom w okolicach Krotoszyna. Na dzień dzisiejszy Państwu bardzo dziękuję. Zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny materiał i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.